Hey everybody, ponieważ lubię się dzielić moimi refleksjami, które mają chyba logikę, podzielę się również i w tym momencie, bo po usłyszeniu wiadomości w ścieku medialnym, już mówiłem 1000 razy, słucham ten ściek tych wiadomości tylko dlatego, że one są bardzo krótkie, 3-minutowe, maksymalnie 4-minutowe i super muzyczka. Chodzi mi o Radio Win. Więc dowiedziałem się, że po pierwsze <clears throat> pani von der Leyen, a więc Unia, przygotowała pakiet 800 miliardów. Z tego może wyjść i 1 bilion. 1 bilion, podkreślam, to jest 1000 miliardów. To jest 100 tysięcy milionów euro. Na to, żeby wzmocnić Europę pod względem militarnym, również częściowo gospodarczym. Ja się pytam, skąd oni wezmą te 800 miliardów, czyli 1 bilion euro. Wcześniej pani mówiła 3-4 lata temu o bilionie euro na tak zwaną ochronę klimatu. Skąd te pieniądze biorą się, jeśli ona tak uważa, w kasie EU? Czyżbyśmy, nie wiedząc o tym, coraz więcej płacili podatków? I my się na to zgadzamy? Ja tylko wiem, że mój stan <laughs> na co dzień pogarsza się, jeśli chodzi o finanse. I coraz trudniej mi jest planować jakieś urlopy, wypady, czy zorganizować raz w roku krótkie spotkanie, małe spotkanie wśród przyjaciół, ścisłego grona na moje urodziny. Już nie wspominam o takich prezentach urodzinowych dla moich synów, których mam dwóch. Słuchajcie, co tu się dzieje? To chciałem powiedzieć jako <laughs> moją refleksję. Zastanówcie się nad tym, skąd są brane te pieniądze, planowane ogromne inwestycje właśnie w tych kierunkach przez EU i przez panią von der Leyen. Druga sprawa to te codzienne komunikaty. Wczoraj wjechał, a chyba, no nie chcę przegiąć, nie będę wymieniał miejscowości, ale w tej miejscowości już były akty terroru. W Niemczech wjeżdża facet w tłum ludzi, zabija dwie osoby na miejscu, 15 jest ciężko rannych.
Dowiadujemy się, że to był Niemiec. O, zgrozo, to był Niemiec, to nie był emigrant. <clears throat> A więc wszystko w porządku, są zwariowani Niemcy. Dzisiaj się dowiedziałem, że wjechał jakiś facet tu, w centrum Wiednia, w samym centrum Wiednia, niedaleko katedry Szczepana, wjechał w taki pomnik, konkretnie Graben, to też jest Kärntnerstrasse i Graben, to są takie Fußgängerzone, czyli pasaże dla tylko pieszych. Wjechał samochodem rozpędzony i całe szczęście, że nie uszkodził żadnego człowieka. Wbił się w ten pomnik, uszkadzając go, no i oczywiście samochód, sam się chyba też troszeczkę zranił i bardzo dobrze. Okazało się, a tu jeszcze nie wiadomo, że to był stosunkowo młody człowiek, kompletnie pijany, a samochód chyba był kradziony, coś takiego, jakieś. I ten człowiek sprawiał wrażenie niepełnosprawnego umysłowo. Chodzi właśnie mi o to. Pan <laughs> minister zdrowia z Niemiec, ten, który chciał wprowadzić przymus keczapowania, był za pandemią i się utrzymał na swoim stanowisku. On stwierdził kilka tygodni temu, że po tych wielu zamachach, które ciągle trwają, po morderstwach Niemców przez migrantów, stwierdził, że to jest bardzo ciężki problem, bo większość tych, znaczy nie większość, on powiedział o 30% tych ludzi, którzy przybyło z tych krajów, tam Afryka, Bliski Wschód, Afganistan, Pakistan, to są ludzie, którzy mają troszeczkę przewrócone w głowie, że tak powiem, w prosty sposób. A więc niepełnosprawni umysłowo i ta ich niesprawność umysłowa wymaga leczenia. I teraz sobie wyobraźcie, jak dotarło w ostatnim okresie tylko do Niemiec kilka milionów takich migrantów, do Europy około 10 milionów, to jak mamy teraz zabezpieczyć im leczenie psychiczne? Dlaczego się tych ludzi wpuszcza? Bo mamy tu ze swoimi psycholami problemy, którzy upatrzyli sobie teraz fajny sposób, żeby trafić do szpitala na parę miesięcy psychiatrycznego i rozwalić kilka istnień ludzkich i tak zostaną rozgrzeszeni, bo on jest niepełnosprawny umysłowo. Co tu się dzieje w tej EU? To są moje refleksje. Zastanówcie się też nad tym. Pozdrawiam!